Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela. A Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o Władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia to piękna scena, taka można by rzec filmowa. I czasami jak czytam takie opisy z Nowego Testamentu, to się zastanawiam, jak to mogło wyglądać, co ci ludzie czuli, co myśleli, co nimi kierowało. I żeby do tego dojść, żeby wczuć się w Symeona, który jest dzisiaj takim głównym bohaterem tej Ewangelii, ale w ogóle tej dzisiejszej liturgii, to otwarłem sobie powieść, którą bardzo lubię, polecam serdecznie w ramach takiej reklamy dobrej książki, łatwy tytuł, Jezus z Nazaretu, Roman Brandstaetter ją napisał i właśnie opisuje te dzisiejsze wydarzenie z perspektywy starego Izraelity, który wyczekiwał obietnicy Bożej. Pisze on tak. Gdy go mijali, podszedł do nich, pozdrowił ich słowem pokoju i spojrzawszy na niemowlę, niespodziewanie poczuł, jak ono, Symeon nie umiał tego inaczej określić, wstępuje w niego swoją prawieczną mądrością.
Ale wbrew duchowym uniesieniom, w jakim się teraz znajdował, nie mógł w swoim ludzkim umyśle pogodzić dwóch nawzajem wyłączających się sprzeczności: niemowlęcia i prawiecznej mądrości. Ale na przekór logice poddał się całkowicie niewidzialnemu światłu bijącemu od dziecka i działając jak we śnie, wziął je z rąk zdumionej matki. I wówczas uświadomił sobie, że wreszcie wypełnił się cel jego życia. Zobaczył niebo zstępujące na ziemię i ziemię szczęśliwą, która sama rodzi owoce, i stąpających po niej ludzi, którzy nigdy nie doznają śmierci. Uwierzył całym swoim jestestwem, że tak będzie i że niemowlę, które trzyma na rękach, jest przyczyną i celem tej przemiany. Tak mógł przeżywać to spotkanie starzec Symeon. Możemy zapytać, czy było mu trudniej uwierzyć niż nam dzisiaj? Czasami mówimy, że w tego Jezusa Chrystusa to może byśmy uwierzyli łatwiej, gdyby zrobił jakiś cud w naszym sąsiedztwie, albo gdybyśmy z nim mogli tak porozmawiać, no tak jak wtedy, jak te 2000 lat temu. No ale Symeon też nie mógł porozmawiać z Jezusem. Widział maleńkie dzieciątko przyniesione przez rodziców. Takich dzieci do świątyni wnoszono pewnie bardzo wiele, codziennie. No więc, czy było mu trudniej, czy łatwiej uwierzyć? Czy nam jest trudniej, czy łatwiej uwierzyć w to, że Chrystus przychodzi do nas w Eucharystii, że jest w tym małym kawałku chleba? Nie wiem, czy było mu trudniej, czy łatwiej, ale być może to nie jest takie ważne. Ważne jest, dlaczego uwierzy. Jak się to stało, że rozpoznał w tym niemowlęciu Jezusa Chrystusa, że spotkał Boga, że doświadczył Jego obecności. Myślę, że żeby spotkać Boga, to trzeba przejść trzy takie etapy, które dzisiaj Biblia nam przedstawia w postaci Symeona. Słyszeliśmy, tak określa ewangelista Symeona, że był to człowiek sprawiedliwy, pobożny i wyczekiwał pociechy Izraela. Trzy etapy. Pierwszy etap: sprawiedliwość. No, ktoś powie, to chyba zupełne minimum. Sprawiedliwość, jak wiemy, to z definicji oddać każdemu to, co mu się słusznie należy. Jak świat byłby piękny, gdyby wszyscy robili to, co do nich należy. Gdyby rodzice wychowywali swoje dzieci, małżonkowie się kochali, dzieci się słuchały, politycy zajmowali się tym, co trzeba, a księża głosili Ewangelię. Wspaniały świat.
Dlatego sprawiedliwość to nie jest tylko coś podstawowego. To jest także coś, co jest nam potrzebne, żeby realizować swoje powołanie, żeby tutaj na ziemi się po prostu nie pozabijać, można by powiedzieć. Sprawiedliwy to ten, kto robi to, co do niego należy, kto oddaje drugiemu to, co mu się należy. Czas, czułość, miłość, pracę uczciwą. Różne rzeczy powinniśmy drugiemu człowiekowi oddawać i w sprawiedliwości powinniśmy swojej to rozsądzać. To jest ten poziom podstawowy, ale bardzo ważny, fundament, bez którego nie można iść dalej. Poziom drugi, czy drugi etap na drodze do Boga to pobożność, czyli podejmowany duchowy wysiłek. Niedawno na rekolekcjach ksiądz Wojciech mówił, że się nie dziwi tym, którzy w Boga nie wierzą, którzy się nie modlą, nie przystępują do sakramentów, nie czytają Biblii, no to nie mogą wierzyć. To jest tak, jak ja bym powiedział, że chciałbym przebiec maraton. Naprawdę bym chciał. To właściwie nie jest taka ściema. Ale jeżeli tak powiem, że chcę przebiec maraton, ale nie biegam, no to co to za chęć? To właściwie jest zupełnie pozbawione podstaw. Jeżeli powiem, że chcę uwierzyć w Boga, ale w ogóle się nim nie zajmuję, no to nic z tego, jak mówi Biblia, nie stanie się tak. Dlatego pobożność, która cechowała Symeona, jest takim drugim etapem. Jeżeli chcę spotkać Boga w swoim życiu, no to dbam o swoją modlitwę, o sakramenty święte, o regularną spowiedź, Eucharystię, lekturę Biblii, rozwój intelektualny swojej wiary, tak aby nie stać w miejscu, aby cały czas poznawać prawdy objawione. To jest ten drugi etap. I wreszcie trzeci. Trzeci etap na drodze do Boga. Symeon wyczekiwał pociechy Izraela. Właśnie to wyczekiwanie. Jeżeli chcę spotkać Chrystusa w moim życiu, no to muszę na Niego czekać. To jest też bardzo chrześcijańskie zadanie. Jeszcze niedawno był Adwent. Śpiewaliśmy Maranata, przyjdź Panie Jezu, wyczekujemy Cię. To jest bardzo smutne, kiedy człowiek już na nic nie czeka. I to zobaczcie, niezależnie od wieku. Symeon był stary, ktoś może powiedzieć, no na co on już czekał? Przecież już wszystko w życiu za nim. A właśnie nie. A właśnie nie. Symeon, mimo tego, że przeżył już wiele lat, to cały czas był otwarty. Cały czas był czujny. Cały czas wyczekiwał. Był gotowy przyjąć Boga w swoim życiu. To nie jest zależne od wieku. Czasami są ludzie młodzi już tak zblazowani życiem, że już na nic nie czekają. Nie da się ich w żaden sposób uszczęśliwić. Starsi czasami też. Więc to zależy od nastawienia serca. Więc to zależy od takiego wewnętrznego, duchowego pragnienia, że ja chcę spotkać Boga, że wierzę w to, że On może do mnie przyjść.
I Chrystus na takie oczekiwanie odpowiada. Symeonowi udało się rozpoznać Jezusa w małym dzieciątku. My także mamy taką szansę. Wyczekujmy przyjścia Chrystusa. Czy to w Jego Słowie, które czytamy bądź słyszymy, czy to w Eucharystii, którą już za chwilę będziemy przyjmowali. Chrystus do nas przychodzi. Bądźmy czujni, bo jak mówi Biblia, nie znamy dnia ani godziny, kiedy Pan do nas przyjdzie. Nie dajmy się Bogu zaskoczyć. Bądźmy czujni na Jego przychodzenie, na Jego obecność. Amen.